Cześć, mili Państwo. Dzisiaj mamy który? Dzisiaj już jest 10, prawda? 10 grudzień, 10 dzień naszego kalendarza. Dzisiaj jest niedziela, więc to będzie dość szybko. Filmik dość szybko nagram, bo naprawdę dzisiaj nie miałam czasu ani ochoty wczoraj, dzisiaj na wyszywanie, więc będę miała dzisiaj dużo do pokazania. To co zawsze. To co zawsze, czyli kalendarzowa choinka. Teraz jak to tutaj jest? A, tak, okej. <laughs> Widzicie, muszę zdjąć ten magnesik, bo przeszkadza. Kalendarzowa choinka jest tak, jak widzicie. Powoli już brakuje mi miejsca w tamborku. Może lepiej więcej będzie lepiej widać. O tak. O. Takie maleństwo. Widzicie? A będzie ładnie wyglądać. Tylko nie wiem, jak to będzie dalej wyglądać. <laughs> Czy się zmieści ten pieniek? Ciekawa jestem. Nie, ogólnie wygląda bardzo ładnie. Moim zdaniem prezentuje się dobrze. Ok, to jest moja 10. część, tak. Tutaj mamy 10. część w kalendarzu adwentowym. Dzisiaj prezencik. No, trochę średnio mi wyszedł ten backstitch, <laughs> ale już tam trudno niech jest. Powinien być jedną nitką, a już mi się nie chciało zmieniać, zrobiłam dwiema. Sobie wszędzie to robiłam. Tutaj też robiłam dwiema nitkami backstitch. A tutaj robiłam jedną. Mogłam zostawić, widzicie, jedną. Nie pomyślałam. A już jest. Może najwyżej jak później miała czas, to wypróbuję i zobaczę jeszcze raz. Czy będzie lepiej z jedną nitką backstitch, czy dwiema. Tutaj też mam dwiema nitkami, ale to tak mi się wydawało, że lepiej widać taką tą girlandę, tak jak będzie dwiema nitkami niż jedną. Ale to tak średnio mi się podoba. No ale okej. Czyli tak, to jest. Tutaj mamy moją choinkę. I jedyne to, co coś ekstra zrobiłam, to powiem Wam, że szczerze to tam dużo nie było. Oj, zaplątałam się. To trochę to robiłam tutaj. Widzicie tutaj. W domku Christmas. W domku od Crocetta Go Go.
<laughs> Doszły dwa kardynałki. Dwa kardynałki i tutaj się zaczyna prezencik, który niosą między dzióbkami mają. I to wszystko. No naprawdę jakoś ostatnio, znaczy ostatnio, jestem zmęczona troszeczkę tym wszystkim i może mnie trochę przerosło to codzienne nagrywanie. Zobaczymy. I dzisiaj jestem zmęczona, dlatego może tak mało nagrywam. Wczoraj miałam właściwie taki dzień z dzieciakami, że oglądaliśmy filmy. Łączyliśmy sobie bajeczki na Disney Plus. Oglądaliśmy raz dwie czy trzy, <laughs> dwie czy trzy bajki. Mieliśmy taki maraton. No i w tym czasie mi się nie chciało haftować, tylko po prostu oglądałam. Okej, dobra, otwieramy dzisiaj numer 10 prezencik. Dzisiaj numer 10 jest tu. Ojej, się Dominika to ma zaplątane, że nie idzie tego normalnie odplątać. Okej. O, dzisiaj mamy co? Gołąbek. Gołąbek, ptaszek. O, widzicie, pasuje do <laughs> wczorajszego wyhaftowanych. Ojej, nie trzyma mi się telefon. No, naprawdę jest cukiereczek. O, dzisiaj jakaś czekoladka. Karmel. Da, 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 dam. Co tu mamy? <gasps> Nie ma herbatki. <laughs> Mamy znowu tasiemkę. Fajną serduszkę. Bardzo ładna. Widzicie, czy mi się odbija światło trochę. I do tego i materiał w grochy czarne. O. O, okej. Super. Czyli następną podusię będę miała... A, może nawet jakiś domek bym wykończyła takim fajnym groszkowym materiałem. Super. A nie, poczekajcie, jeszcze jest coś. Oj, mulinka 939. No super, superancko. Nawet tego mam dość dużo w moim hafcie, jak się nazywa, w mojej Yumi. <laughs> Mam tego koloru trochę. Okej, super. Dobra, to wszystko. Dzisiaj się żegnam z wami. Dzisiaj pewnie już nawet nic nie pohaftuję. Jutro też nie będzie pewnie dużo do pokazania, no ale cóż. Czasem to bywa. A wiecie co? O, mogę wam jeszcze jedną rzecz pokazać. Mogę wam pokazać, bo nie pokazałam, jak skończyłam mój hafcik. O, jesienny. Widzicie? Mój autumn, moją jesień.
Ok, mamy jesień. Widzicie, wiosnę mam gdzieś schowaną, pokazała wszystkie strony, to mi się przygotuje lepiej. Albo jak skończę domek świąteczny, to pokażemy całą trójcę razem. Może uda mi się coś w końcu wykończyć. Tak się prezentuje moja jesień. Już bardzo fajne, powiem wam, podoba mi się nawet jeżeli tak czasem tutaj te żółte może kolor, ten tutaj kolor liści słabo widać może. No ale podoba mi się połączenie tej tkaniny z całym domkiem. Dla mnie wygląda ok. Tak samo jak tutaj, wezmę to na bok. Tak samo jak ten Christmas, tutaj też mi się wydaje, że bardzo ładnie wygląda. Połączenie te czerwone, to tak fajnie, fajnie, fajnie wydobywa ten materiał siwy. Ten kolor czerwony. Ok, dobra, to na dziś kończymy. Zobaczymy się jutro znowu. Do zobaczenia. Pa!